Hej, witajcie, tu Ula Kamińska i mój kanał na YouTube trzydzieści tysięcy dni. Zapraszam Was dzisiaj na kontynuację nagrań dotyczących y, traumy i tego, z czym ona się wiąże. W tym nagraniu, jak w kilku poprzednich, będę również opierała się na treściach zawartych w książce Strach ucieleśniony. I tą książkę zresztą Wam bardzo polecam. Jest to książka napisana przez psychiatrę o nazwisku Bessel van der Kolk. Autor książki Strach ucieleśniony mówi o tym, że po traumie funkcjonuje się tak jakby tylko po jednej stronie własnego mózgu, bo trauma pobudza prawą półkulę, a dezaktywuje lewą, która jest odpowiedzialna za racjonalne i logiczne myślenie. Lewa półkula mózgu jest tak jakby analityczna, językowa, a prawa intuicyjna i emocjonalna. Oczywiście jest to taki uproszczony podział, który jednak znalazłam również w książce Bessela van der Kolka i myślę, że on spełnia na potrzeby takie edukacyjne, informacyjne, na potrzebę zrozumienia tego, co się ze mną dzieje, spełnia jakby ten cel. Ta prawa część mózgu, ona rozwija się, kiedy dziecko jest jeszcze w ciele matki, jako pierwsza część i jest odpowiedzialna za tą pierwszą komunikację dziecka, czyli niewerbalną. Przechowuje ona wspomnienia zapachów, dźwięków, dotknięć i emocji. I co jest bardzo ważne, automatycznie generuje taką automatyczną reakcję na te wspomnienia. W związku z tym, i co jest związane również z tą pozawerbalną komunikacją, jest odpowiedzialna ta część właśnie za tą automatyczną reakcję na przykład na widok twarzy matki. Automatycznie reaguje na pewne głosy, gesty i miejsca, których ten mały człowiek wcześniej doświadczył. I trauma działa tak, że gdy osobom po traumie coś, cokolwiek właśnie przypomina jakąś z tych rzeczy doświadczonych w tym wczesnym dzieciństwie, coś przypomina o przeszłości, nawet gdy nie jest się tego świadomym, że tutaj mamy do czynienia w danym momencie właśnie z tym procesem przypominania, to ich ten prawy mózg reaguje tak, jakby to wydarzenie działo się teraz, miało miejsce w chwili obecnej. Natomiast lewa półkula jest tak jakby w takim zastygnięciu i nie pracuje w pełni tak, jak powinna. Te osoby w tym momencie mogą nie być świadome lub nie być w pełni świadome, że właśnie wydarza się w nich coś, co możemy nazwać ponownym przeżywaniem przeszłości. I to jest wtedy, kiedy osoba ma poczucie, że chyba jej reakcja nie jest do końca związana z tym, co się wydarzyło.
A jest tak dlatego, że ta reakcja w nas, w takiej osobie, dokonuje się na, nie na tą sytuację, która ma miejsce, ale na coś, co ta osoba nosi w sobie. Pod wpływem tych wspomnień właśnie często nie do końca lub w ogóle nieuświadomionych, zaczyna się dziać taka burza emocjonalna w osobie i pod wpływem tej burzy jest taki odruch wtedy często szukania, takiego gorączkowego szukania tak zwanego winnego. Kto lub co jest winne temu, że ja się tak źle czuję. Często jest wręcz tak, że osoba może czuć właśnie jakieś pobudzenie emocjonalne, nie będąc świadomą dlaczego, i wręcz niekiedy wielu z nas ma takie doświadczenie, że łapiemy się na tym, że tak jakby szukamy powodu, szukamy tej przyczyny. Wydaje nam się, że ona musi gdzieś leżeć, musi gdzieś być w naszym najbliższym otoczeniu, że przecież ta reakcja, którą noszę w sobie, jakieś takie właśnie pobudzenie emocjonalne, musi być przecież odpowiedzią na coś, co się dzieje, na coś, co mam przed oczami. I wtedy może być y, na przykład takie zachowanie, które nazywamy powszechnie czepianiem się. Tymczasem zupełnie inaczej funkcjonowalibyśmy, jeśli doświadczamy czegoś takiego, gdybyśmy zdawali sobie sprawę i rozumieli to, co się w naszych tych wewnętrznych systemach wtedy w takich sytuacjach dzieje, a jest to coś, co możemy nazwać emocjonalnym porwaniem. Czyli tak jakby ta struktura właśnie w tej prawej części mózgu, którą możemy nazwać ciało migdałowate, przejmuje dowodzenie i w jakiejś mierze odcina nas od naszych zasobów. Czyli na przykład możliwości adekwatnej oceny rzeczywistości lub możliwości elastycznego reagowania. I mamy do czynienia z czymś, co możemy nazwać traumą relacyjną, kiedy to bliskość drugiej osoby wywołuje w człowieku reakcje obronne. Wtedy taka osoba zaczyna żyć lękiem podczas bycia w relacji z drugą osobą, podczas bycia w związku. I mamy, możemy mieć wtedy takie poczucie, że nasz umysł szaleje. Tak jakby ciało jest w lęku, a nasz umysł próbuje trochę na siłę wręcz wymyślić, co jest nie tak w twoim życiu, co jest nie tak w twojej rzeczywistości. I tutaj na przykład możemy często y, mówić o czymś, co nazywamy zazdrością lub chorobliwą zazdrością. Jest to niekiedy jakby jeden właśnie z tych wymyślonych przez nas, przez nasz umysł powodów, y, dlaczego jakoby czujemy się tak, jak się czujemy. W takim ciągłym lęku, niepewności, czasem wręcz poczuciu zagrożenia. Dlatego jeżeli doświadczasz czegoś takiego, jest bardzo kluczowe, istotne, żeby zacząć po pierwsze być świadomym tego, co się ze mną dzieje, Umieć sobie to nazwać, umieć się na moment, chociaż na chwilę zatrzymać, żeby rozpoznać stan, że ja jestem już teraz w jakimś stanie takiego niepokoju, pobudzenia emocjonalnego, a może wręcz lęku. Jest bardzo ważne następnie, żeby umieć uczyć się, po prostu żeby uczyć się samoregulacji, a innymi słowy uczyć się przeżywać ten stan, uczyć się czuć te emocje bez szukania na siłę powodu w moim bieżącym życiu, bo my jesteśmy przekonani o, o tym, że jeżeli coś czuję, to to jest zawsze reakcja na chwilę obecną. Oczywiście ta wiedza o traumie jest coraz bardziej powszechna, natomiast mimo wszystko myślę, że nadal funkcjonujemy w większości w społeczeństwie, które raczej jeszcze jest w nim pewien opór, żeby uznać, że to, co ja czuję w danym momencie, może mieć naprawdę niewiele wspólnego z tym, co się aktualnie dzieje w moim życiu. I to, żeby zamiast reagować na tych emocjach albo szukać na siłę przyczyny w tym, co jest teraz w moim życiu, żeby najpierw umieć po prostu siąść i przeżyć ten swój własny lęk, ten swój własny niepokój, jakiś taki stan poczucia może braku bezpieczeństwa, żeby być w stanie przeżyć tą emocję jako coś, co się wydarza właśnie odruchowo i automatycznie, te słowa, których używałam wcześniej przy opisie działania tej prawej półkuli, coś, co się wydarza automatycznie, odruchowo w moim ciele. I bardzo ważna będzie tutaj taka praca z tym lękiem. Jeżeli doświadczasz często niepokoju i właśnie takiego lęku uogólnionego, żeby nauczyć się przeżywać ten stan bez nadmiernego reagowania na nim, nie? Czyli, nie wiem, to może być zamykanie się, wycofywanie, albo wywoływanie kłótni, awantur, albo tak zwane właśnie szukanie, czepianie się, szukanie problemów innych, nie? Że coś inni może źle robią, a w ten sposób jakieś takie może wyżywanie się na osobach, które są najbliżej ciebie. I praca z tym lękiem, radzenie sobie z nim, uczenie się tego radzenia, uczenie się tego przeżywania i doświadczania tego stanu jest trochę tak jak praca z żałobą czy w żałobie. Czyli będzie to związane z tym, że byśmy byli w stanie stopniowo tak jakby poszerzać nasze życie, które na początku możesz mieć poczucie, może jesteś teraz w takim momencie swojego życia, tak jakby było wręcz zawężone niemal tylko i wyłącznie do przeżywania i czucia tego lęku, albo w bardzo dużej mierze. Bardzo ważnym krokiem tutaj jest nauka mówienia, nazywania, coś, co trauma również bardzo nam blokuje. Czyli żeby zacząć uczyć się najpierw dla samego, samej siebie, a następnie również na głos, może wobec jakiejś najbliższej ci osoby, przyjaciela, partnerki, partnera, żeby w jak najprostszych słowach nazwać ten stan, w którym jesteś. Ten wewnętrzny, emocjonalny, fizyczny stan w twoim ciele. Co się z tobą dzieje? Jak, jakim słowem związanym z emocjami byś to nazwał, nazwała? W jaki sposób tego doświadczasz w twoim ciele? Gdzie? W którym miejscu? Co się dzieje tak fizycznie, fizjologicznie z twoim ciałem, z twoim biciem serca, z twoim oddechem, z twoim odczuciem może jakiegoś ścisku, ucisku, ciężaru w którymś miejscu w ciele, żeby być w stanie wtedy adekwatnie zająć się tym, to jest, jest potrzebne, żebyśmy wiedzieli, budowali tą swoją świadomość, która jest ograniczona po doświadczeniu traumy, świadomość tego, co się w danym bieżącym momencie dzieje ze mną fizycznie. Ponieważ po traumie relacyjnej doświadcza się takiego stanu utraty albo stanu nigdy nie uzyskania poczucia bezpieczeństwa, więc tak jakby nasze ciało wtedy jest pozbawione struktury, która by była w stanie nam generować właśnie to odczucie, że jestem bezpieczna, bezpieczny. Wtedy może nastąpić albo paniczny lęk przed zbliżeniem się i otwarciem się przed kimś, przed drugą osobą, albo w drugą stronę, takie totalne zawieszenie się na tej drugiej osobie. Autor tej książki opowiada w niej, że znał rodzinę, w której był chłopiec, który widział atak na World Trade Center. Był on akurat wtedy w szkole, która znajdowała się bardzo blisko tego miejsca i zostali oni ewakuowani z tej szkoły. Następnego dnia po tym wydarzeniu autor odwiedził tą rodzinę i widział, jak ten chłopiec coś tam sobie rysował i na tym rysunku byli ludzie, którzy wypadali z okien właśnie tego wieżowca, ale na dole była trampolina. I autor właśnie tak to opisuje, że i interpretuje, że ten chłopiec już po dwudziestu czterech godzinach od tego wydarzenia był w stanie użyć własnej wyobraźni po to, żeby przetworzyć, przeprocesować, przeżyć te bardzo, bardzo trudne wydarzenia. I dzięki temu mógł zacząć żyć na nowo. Autor mówi, że ważnym czynnikiem tutaj tego, że ten chłopiec był w stanie przetworzyć tak szybko to, co się wydarzyło, był taki czynnik, który jest bardzo istotny, kiedy dziecko przeżywa potencjalnie traumatyczne wydarzenia, czyli że był w, kiedy był stan zagrożenia, kiedy coś zagrażało jemu w posób, w sposób bezpośredni, że on był w stanie uciec, że mógł przyjąć wtedy, podczas tych wydarzeń, aktywną postawę, że nie doszło tam wtedy do jakiegoś uwięzienia. I Bessel van der Kolk wskazuje na to właśnie jako na bardzo kluczowe w tym, czy tego rodzaju doświadczenie, które jest ogromnym niebezpieczeństwem dla dziecka, zagrożeniem, przeogromnym, bardzo trudnym przeżyciem, czy będzie traumatyczne, czy nie. I zobaczcie sobie teraz tak. Ten chłopiec przeżył coś, co było związane z zagrożeniem z zewnątrz. Natomiast co się dzieje, kiedy dziecko doświadcza regularnie, a czasem bardzo często, poczucia zagrożenia, niebezpieczeństwa, właśnie no, czegoś, co wprost bezpośrednio zagraża zdrowiu, a czasem wręcz życiu, przynajmniej tak dziecko może to przeżywać. I kiedy to, co zagraża, znajduje się w jego własnym domu. Kiedy to, co zagraża, jest jego własnym rodzicem. Wtedy zobaczcie sobie, że to dziecko jest w zupełnie odwrotnej sytuacji do tego chłopca. Nie ma żadnej możliwości ucieczki.
Nie ma możliwości zwrócenia się o pomoc, bo ten albo ta, do którego mogłoby się to dziecko zwrócić, stanowi zagrożenie. Nie może się w żaden sposób ewakuować z tej sytuacji, musi w niej tkwić, bo to jest jego własny dom, jakby to jest to miejsce, do którego potencjalnie każde dziecko powinno mieć szansę właśnie uciec, kiedy zagraża mu coś niebezpiecznego. Natomiast jest bardzo ważne, żeby sobie uświadomić, że teraz, kiedy jesteś osobą dorosłą, już nie jesteś uwięziona, uwięziony. I że teraz masz szansę, możesz, masz taką możliwość, żeby opuścić sytuację, w której dzieje ci się krzywda. I żeby nie żyć w takim właśnie ciągłym, nieustannym poczuciu zagrożenia, żeby zacząć uczyć się budować i poszerzać to swoje bezpieczne życie, taką sferę bezpieczeństwa. Możesz sobie zobaczyć, co może być taką twoją jakby trampoliną, tak jak ten chłopiec rysował tą trampolinę, którą będziesz mógł, mogła użyć, kiedy będzie działo się, faktycznie działo się w twoim życiu coś, na co nie masz zgody, czego nie chcesz w swoim życiu lub po prostu co cię wprost krzywdzi. I autor książki mówi, że dzięki temu, że chłopiec był w stanie przeżyć to, co się wydarzyło, mógł zacząć ponownie żyć w teraźniejszości. Potrafił w sobie jakby pomieścić, ogarnąć to jako fakt, że tragedia, której doświadczył, już przeminęła. Podczas różnych trudnych wydarzeń, sytuacji, katastrof, dzieci również patrzą na to, jak zachowują się ich rodzice. Podczas różnych stresujących sytuacji patrzą, jak ich, jakiego rodzaju kroki, działania ich rodzice podejmują. Dlatego bezradność rodzica może być po prostu też tym czynnikiem, który sprawi, że dany kontekst, dane wydarzenie, sytuacja może stać się traumatyczne w odbiorze dla dziecka. Bo dziecko potrzebuje zobaczyć, że w różnych trudnych okolicznościach życiowych jest ten dorosły, w którym najczęściej jest rodzic, który jest w stanie zadbać, zabezpieczyć potrzeby takie najbardziej podstawowe, zwłaszcza gdy mówimy o potrzebie bezpieczeństwa, że dorosły jest w stanie zabezpieczyć tą potrzebę. Właśnie natomiast takie osoby straumatyzowane, one żyją tak, jakby utykały w przeszłości. A to oznacza, że czasami, nawet jeśli są w dobrych już dla siebie sytuacjach i bezpiecznych, to ich ciała tego w taki sposób nie doświadczają i nie przeżywają. Straumatyzowanie oznacza, że taka osoba organizuje sobie życie tak, jakby cały czas te tragiczne wydarzenia miały miejsce, jakby zagrożenie nadal trwało, a wtedy wszystko, każda nowa sytuacja, wydarzenie, osoba jest skażone tą przeszłością. Więc możemy sobie sami zobaczyć, co się dzieje, gdy trauma dotyczy relacji, gdy dziecko doświadczyło zagrożenia i tragedii, naruszenia poczucia bezpieczeństwa w tej swojej pierwszej podstawowej relacji z rodzicem lub z rodzicami. Jak potem taka osoba ma doświadczać w sposób bezpieczny relacji? Nie jest w stanie ocenić tego, co się wydarza, co ma przed oczami, i ten brak możliwości oceny dzieje się znowu na dwa sposoby. Albo zupełnie ignoruje i nie jest prawidłowo ocenić tego, że tu już się dzieje bardzo źle, albo yy, wręcz gdy jest bezpiecznie yy, w tej danej relacji, związku, to każde najmniejsze jakieś uchybienie, niedociągnięcie partnerki, partnera, jakieś bycie nie na sto procent w każdym tam możliwym momencie może wywoływać bardzo silną, bardzo trudną reakcję. I znowu chcę tutaj, to jest bardzo ważne, żeby zaznaczyć, że masz prawo do reakcji, ma ci się prawo coś nie podobać, masz prawo się źle z czymś czuć. Czyli na przykład, kiedy bardzo często jest tak, że podczas wspólnego spędzania czasu z partnerką ona korzysta z telefonu i nawet kiedy no, z założenia to miałby być wasz wspólny czas, siedzicie obok siebie na sofie, to nie masz uwagi tej osoby, nie masz uwagi tego partnera czy partnerki, bo ona jest zajęta telefonem. To jak najbardziej ma prawo ci się to nie podobać, nie? Masz prawo powiedzieć, jak się z tym czujesz i czego byś chciała, czy chciał, potrzebował w związku i taka wzajemna umiejętność obdarowywania się niepodzielną uwagą, chociaż przez jakiś czas w ciągu każdego dnia jest bardzo istotne do tego, żeby budować więź z drugą osobą. Natomiast sprawdź, czy wtedy może nie masz takiej ogromnej reakcji w sobie, która właściwie prawie uniemożliwia ci właśnie zdrowe dla ciebie samego, dla ciebie samej komunikowanie tego, że słuchaj, czuję się z tym tak i tak, zauważyłam, zauważyłem, że dzieje się to i to, I co ty na to, jak ty to widzisz, bo ja potrzebowałabym, potrzebowałbym, żeby to czy tamto. Jeżeli masz takie poczucie, że nie jesteś w stanie się tak wyrazić, albo przestajesz się wtedy odzywać, każesz ciszą, albo zaczynasz robić awanturę, albo zaczynasz płakać, to oznacza, że to nie, to nie oznacza, że masz po prostu zacząć to akceptować, nie robić problemu z sobą i siedzieć cicho, kiedy ktoś notorycznie spędza czas na telefonie, będąc z tobą w twojej obecności, ale to oznacza, że nie jesteś w stanie w sposób adekwatny zobaczyć tego, co się z tobą dzieje i wyrazić, zakomunikować tego, na czym ci zależy, jakie są twoje potrzeby, co jest dla ciebie ważne. Nie? E, więc dlatego w takim znaczeniu właśnie możemy mówić o tym wtedy, że tu przeżywamy coś jeszcze, że nasze ciało reaguje na ten dany bodziec w taki sposób, jakby oprócz tego, że nie dostajemy czegoś dla nas istotnego, jakiejś właśnie na przykład w wypadku uwagi partnerki, partnera, to nasze ciało reaguje na to tak, jakby było wręcz czasem może reagować, jakby było to związane z zagrożeniem twojego życia i bezpieczeństwa. Bo właśnie w tym stresie pourazowym, w tym zespole stresu pourazowego, czyli w tej posttraumatycznej reakcji, z jaką zostajemy w naszych ciałach, dzieje się tak, jakby nasze ciało ciągle się broniło przed jakimś zagrożeniem. I autor książki Strach ucieleśniony pisze, że wyleczenie oznacza, że człowiek potrafi zakończyć tą taką nieustanną mobilizację własnego ciała i przywrócić organizm, swój własny organizm do bezpiecznej równowagi. Bo po doświadczeniu traumy świat i wszystko dookoła, wszystko, co się dzieje w twoim życiu, jest doświadczany przez zmieniony układ nerwowy, a energia straumatyzowanej osoby tak jakby skupia się na próbie tłumienia jakiegoś takiego nieustannego wewnętrznego chaosu. A dzieje się to kosztem y, możliwości zaangażowania się w swoje codzienne życie. Jest taka jakby nieustanna potrzeba kontroli swoich różnych takich wewnętrznych właśnie fizjologicznych reakcji. A to może z kolei doprowadzić do objawów wręcz chorobowych. Dlatego tutaj jest tak ważna i skuteczna praca z tą swoją przeszłością, z dzieckiem, którym kiedyś byłaś, byłeś, z dzieckiem wewnętrznym, jak niektórzy nazywają ten proces. Dlatego, że to może przywrócić naszemu wewnętrznemu systemowi takie poczucie sprawczości, które jest tak bardzo ważne właśnie w przeżyciu tych bardzo trudnych, tragicznych wydarzeń w taki sposób, żeby nie zostawiło, nie zostawiły te wydarzenia właśnie tego trwałego śladu w nas, który potem wyraża się w tej takiej reaktywności. Dlatego ważny jest powrót do dzieciństwa i uwolnienie tego przerażenia, tego dziecka małego. Małe dziecko jest przerażone. Nawet jeżeli ty, wracając wspomnieniami, na przykład jeśli byłaś, byłeś bity w domu, może nawet z tego żartujesz, może kiedy wracasz, myśląc o tym, do, do wspomnień o tych wydarzeniach, może masz takie poczucie, że nie, ja tam wtedy nic nie czułam, nie czułem, po prostu czekałem, aż to się skończy. Może masz wrażenie, że teraz nic nie czujesz, kiedy o tym myślisz. Natomiast wtedy jest bardzo ważne, żeby nie myśleć o tym dziecku, którym kiedyś byłaś, byłeś, jako o sobie. Czyli, że ja wtedy, ja kiedy miałam, miałem pięć lat, ja w dzieciństwie, tylko dziecko. Bo będziemy wtedy, myśląc o tym, że to byłam, byłem ja tam wtedy, po prostu dzieje się taki proces, że nakładam swoje dorosłe sposoby odczuwania na to dziecko, wtedy tam, którym kiedyś byłam, byłem. Natomiast bardziej przybliży cię do tego, co tam musiało się emocjonalnie dziać z tym dzieckiem. Coś takiego, kiedy sobie spojrzysz na to dziecko trochę jakbyś patrzył, patrzyła na jakieś zupełnie inne dziecko. Po prostu dziecko, które jest w tych danych okolicznościach, w danej sytuacji. Co takie dziecko musi czuć? Albo jeżeli masz swoje dzieci, co twoje dziecko czułoby w takiej sytuacji? Albo jeżeli masz jakieś dziecko w rodzinie czy wśród przyjaciół, które jest w jakiś sposób tobie bliskie, jesteś jakoś tam związana, związany z tym dzieckiem. Co to dziecko czułoby, będąc w tej danej sytuacji, którą doświadczyłaś, doświadczyłeś w swoim własnym dzieciństwie, i to ci da bliższy obraz emocjonalny tego. A jest to ważne, dlatego że bardzo możliwe, że ty masz właśnie wyparte te emocje, nie masz dostępu do nich. Musiało się to wydarzyć w taki sposób. Jest to mechanizm obronny, jeden z najbardziej powszechnych do tego, żeby odciąć jakby twoją świadomość od bólu emocjonalnego, żeby można było żyć, funkcjonować, mieszkać z tymi ludźmi dalej, polegać na nich nadal w jakiś sposób często i tak dalej. Natomiast będzie ci to wybijało, wyrażało się w twoim obecnym życiu na różne, przeróżne sposoby, a już zwłaszcza w twojej najbliższej relacji.
Więc jeżeli chcesz funkcjonować w zdrowy sposób, to jest bardzo ważne, żeby wrócić do tych wydarzeń i pozwolić tej części siebie, która miała to właśnie odcięte i zablokowane, przeżyć to, dać znać temu dziecku, którym kiedyś byłaś, byłeś, że widzę cię, słyszę cię. To musiało być dla ciebie straszne, jak bardzo musiałaś, musiałeś się czuć samotny, dać temu dziecku uznanie i zrozumienie, uznanie tego, co przeżyło, nazwanie tego, co to dziecko przeżyło dla niego i powiedzenie, że ja ciebie widzę, słyszę i rozumiem. I jest bardzo ważne dla mnie to, co czujesz. I wtedy ty stajesz do tej części siebie, do tej swojej przeszłości jako dorosła osoba, ale nie dorosła osoba, która kwestionuje, zaprzecza i nadal wypiera, tylko jako dorosła osoba, która już może jest w stanie służyć wsparciem dla tej części dziecka, dla tej dziewczynki, chłopca, którym kiedyś byłaś, byłeś. Bo to dziecko tam wtedy było unieruchomione w tej sytuacji i przez to przeżyło traumę. Jeżeli doświadczało przemocy psychicznej, fizycznej, emocjonalnej, seksualnej, było unieruchomione. I teraz ty jako osoba dorosła możesz pomóc przetworzyć to, co tam się wydarzyło. Poprzez to, że ty jesteś teraz tym gwarantem bezpieczeństwa dla tego dziecka. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Będę nagrywać o tym więcej i zapraszam Was już teraz na te kolejne nagrania. Ściskam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia wkrótce. Pa.